Siema widzowie, wam dzisiaj odpalę tą piosenkę. Oczywiście na komputerze nie mogę jej zobaczyć, znaleźć. Nie, ale to nie będzie z komputera. To będzie z telefonu piosenka. Na głośniku dziesięć watów. dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kupione. <clears throat> Na baterię. Mam jeszcze z... Poczekajcie, powiem wam. To ma jeszcze sto procent. Ale poczekajcie. Już wam odpalam muzę za trzy, dwa, jeden. Czekajcie.
Mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira, vira mortal, ela vira mortal de ponta abaixo, de cima da minha cara. Ela vira mortal de ponta abaixo, de cima da minha.
I mówię wam już, jakie tam auta były. Na początku było Lamborghini. Nie wiem, chyba w S V J. Potem było... Potem było... Poczekajcie, puszczę jeszcze raz, bo nie pamiętam.
Mortal, ela vira
A nie, widzowie, najpierw był Lexus. Sorry.
mortal, ela vira mortal, vira, vira mortal, ela vira mortal.
Potem było to Lambo. No i to już raczej S V J.
De ponta abaixo, de cima da
Potem ulubione i popularne Supra M K cztery, moje ulubione auto.
minha cara. Ela vira mortal.
I tutaj czarne Ferrari, ale trochę brzydkie, bo nie, nie lubię czarnego. Brzydkie takie Ferrari czarne, ja wolę czerwone od razu, widzowie. Następne.
De ponta abaixo, de
I na sam koniec sportowy G T R. G T R. Czekajcie. R trzydzieści pięć. Także fajne auta. I macie cztery auta, jeden klucz do auta. Także ja wam w ogóle dziękuję za oglądanie i będę kończyć. Puszczę wam muzy-, muzę jeszcze na koniec, ale inną. Na dwie minuty. <clears throat> To znowu. Ale nie wiem, czy będzie, ale to jest coś innego, nie wiem, czy będziecie chcieli. Ona trwa z dwie minuty gdzieś. Dwie minuty jedenaście sekund. Ale puszczę już wam od razu. Puszczę wam z... <coughs> Przepraszam.
<clears throat> Ja nie jestem chory nic, widzowie. Po prostu musiałem skasnąć. I też odpalę wam tą piosenkę z komputera. Yy, telefonu, sorry. Poczekajcie.
Танцювала риба.
Poczekajcie, bo ja ją słuchałem. Dobra, trzy, dwa, jeden.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом-пом-пом, тиря-тиря-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом-пом-пом, тиря-тиря-ра-та-та. А цибуля з часником, а цибуля з часником, а цибуля, а цибуля, тира-тира-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом-пом-пом, тира-тира-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пом-пом-пом, тира-тира-ра-та-та. А цибуля з часником, а цибуля з часником, а цибуля, а цибуля, тира-тира-ра-та-та.
No to jest też nowa, ale dziękuję wam za oglądanie. Wytrwaliście pięć minut dosłownie. Także dziękuję za oglądanie i pa pa. Klasknąłem jakby co.